Cześć, witajcie na kanale CSI S.A, z tej strony Karol i w tym materiale zaprezentuję Wam komputer panelowy. Jest to PPC-3150S. Zapraszam na materiał. Jest to standardowe rozwiązanie dla lekkich aplikacji przemysłowych, które oferuje nam Advantech, które możecie kupić u nas w sklepie. Link do oferty oczywiście znajdziecie w opisie tego filmu. Natomiast ten komputer panelowy, mimo że wygląda niepozornie, ma kilka ciekawych funkcji i funkcjonalności, które omówię w późniejszej części tego materiału. Nasz komputer panelowy obsługuje do 8 GB RAMu DDR3L. Można w nim zamontować dysk mSATA bądź po dokupieniu odpowiedniego adaptera dysk normalny 2,5-calowy SATA, czy to HDD, czy to SSD. Zalecamy raczej SSD ze względu na to, że komputery, no mimo że przemysłowe, mimo że do lekkich zastosowań, to często są to zastosowania na tyle ciężkie, jeżeli chodzi o system pracy w porównaniu do normalnych komputerów, gdzie dysk SSD zdecydowanie będzie lepszym wyborem niż dysk HDD, a jeżeli chcecie więcej się dowiedzieć na temat dysków SSD, w szczególności M2, to zachęcam do obejrzenia materiału, który pojawia się w karcie tutaj w rogu ekranu. Natomiast poza dyskami możemy tutaj też wsadzić moduł Wi-Fi na złącze mini PCI Express i możemy wyprowadzić w tym komputerze panelowym dwie anteny do właśnie naszego modułu Wi-Fi. Poza tym nasz komputer może być obsługiwany przez system Windows 7, jak i 7 Embedded, 10 IoT, Linux, jak i Android. Także mamy tutaj bardzo szeroką gamę systemów, pod którym może pracować nasz sprzęt. Omówienie tego komputera zacznę trochę nietypowo, bo od tyłu, moi drodzy, i na tyle możecie zobaczyć mocowanie właśnie VESA. W standardzie 75 na 75 poza montażem typu VESA nasz komputer panelowy może być też montowany w typie Open Frame. Mamy odpowiednie tutaj uchwyty montażowe i wtedy, gdy zastosujemy montaż Open Frame, nasz komputer jest wodoodporny. Spełnia standard IP65. Z tego tytułu, że tutaj dookoła mamy uszczelkę, dzięki czemu jak on jest zamontowany w typie Open Frame, to nie powinno z nim się nic stać, bo nasza woda, która oczywiście nie jest przychylna wszelkiej elektronice, nie dostanie się do naszego komputera. Idąc dalej, omówię teraz porty wejść-wyjść. I tak więc zaczynając od lewej strony mamy jedno USB, tak jakby pionowe odwrócone, dwa USB pod sobą, w tym jedno USB 3.0, dwa porty LAN, każdy z nich o przepustowości 1 gigabita na sekundę, dwa złącza COM, złącze dwupinowe do zasilania, odpowiednia wtyczka jest wraz z zestawie oraz przycisk Power.
Jeszcze nie odchodząc tak na dobrą sprawę od tyłu, to mamy tutaj coś, co jest naprawdę ciekawostką i raczej się nie zdarza w komputerach. Mianowicie mamy ekran, który pokazuje nam kody błędów. I wtedy w razie jakichś problemów ze sprzętem sami możecie już na początku zdiagnozować, z czym może być problem. Co też jest oczywiście nie bez znaczenia, bo szybciej możemy zdiagnozować problem, niekoniecznie odsyłając od razu sprzęt do producenta, jeżeli to jest oczywiście jakaś błahostka. Bo w przypadku poważniejszych napraw no jest konieczna oczywiście odsyłka do producenta bądź do jakiegoś serwisu producenta. Przechodząc już do frontu naszego komputera, czyli to, co dla nas będzie na co dzień widoczne i dla nas najważniejsze, no to mamy tutaj matrycę o przekątnej 15 cali i jest to matryca dotykowa z dotykiem rezystancyjnym. Mimo rękawic będą mogli spokojnie obsługiwać ten ekran, co jest rzeczą często kluczową. Nasz ekran posiada jasność na poziomie 400 nitów, co też jest bardzo dobrą wartością. No i tak jak tutaj teraz możecie zauważyć, jest postawiony właśnie system Windows 10 IoT LTSC. Ekran oczywiście działa, jest responsywny, komputer działa bardzo dobrze, tutaj nie ma żadnych problemów. W komputerze jest zainstalowane aktualnie 4 GB RAMu i dysk SSD, no i dzięki temu to wszystko działa szybko i sprawnie. Inną oczywiście bardzo ważną cechą komputera panelowego w tym przypadku jest bezszelestna praca. Komputer działa w pełni pasywnie, dlatego że nie mam tutaj zamontowanych żadnych wentylatorów, wiatraków. Dzięki temu możemy bez problemu taki komputer długo i bez problemu użytkować na przykład na hali produkcyjnej, gdzie jest duże zapylenie, bo nie będziemy mieli problemu z tym, że nasz układ chłodzenia się w cudzysłowie zapcha. Poza faktem, że komputer jest bezszelestny, no to wytrzymałość. W pełni aluminiowa obudowa, która zapewni nam naprawdę dużą wytrzymałość, w szczególności w ciężkich warunkach użytkowania. I do tego wszystkiego mamy dość duży zakres napięcia, na jakim nasz komputer może pracować, bo jest to 12 do 24 V. Tak jak już wspomniałem wcześniej, gdyby nasz panel komputerowy był zamontowany w jakiejś szafie w systemie Open Frame, no to cały nasz front komputera, który jest w pełni płaski, byłby wodoodporny w standardzie IP65. Natomiast z racji, że ja go aktualnie trzymam w ręce, nie mamy go zamontowanego w żadnej szafie w typie montażu Open Frame, to ja, że tak powiem, nie zaleję go wodą, natomiast zrobimy małą symulację takiego mniejszego zalania właśnie w tej chwili. No i jak sami teraz możecie zauważyć, wszystko nadal elegancko działa, komputer jest w pełni responsywny, nic się z nim nie stało. Co w przypadku komputerów, gdzie front nie jest płaski, no już tak ładnie by nie było i mógłby się ta woda dostać między ramkę obudowy ekranu a samej matrycy.
I w tym momencie komputer mógłby przestać na przykład działać. Tak jak wcześniej wspomniałem, bardzo ciekawą funkcją naszego komputera panelowego jest ekran E-Eye, czyli można rzec taki czytnik kodów błędów. I teraz komputer działa prawidłowo, więc tutaj nie ma żadnych błędów. Natomiast pokażę Wam, jak to wygląda na przykład podczas uruchamiania takiego sprzętu. Komputer działa oczywiście w trybie AT. O, i teraz pokazują się różne kody błędów i przeszło już do FF, czyli to jest sygnalizacja, że żadnych błędów nie ma. Żeby to udowodnić, pokażę Wam teraz, że komputer oczywiście się uruchamia, włącza, ładuje się system Windows 10 IoT. Tak więc podsumowując już nasz materiał oraz bohatera tego odcinka, czyli PPC-3150S, jest to zdecydowanie bardzo ciekawa jednostka komputerowa do lekkich zastosowań przemysłowych. No, lekkich z tego tytułu, że nie będziemy tutaj mieli do dyspozycji procesorów high-endowych typu i5, i7. Natomiast brak high-endowych procesorów nie jest tutaj rzeczą, która przekreślałaby ten panel, chociażby z tego tytułu, że taki komputer można spokojnie wykorzystać gdzieś na halach produkcyjnych, do obsługi innych maszyn, czy w jakichś bramkach, które zabezpieczają wejście do danego pomieszczenia. Jeżeli jesteście zainteresowani zakupem takiego sprzętu oraz jeżeli macie wszelkie pytania odnośnie tego, jak i innych sprzętów, które są dostępne w ofercie CSI S.A, to zapraszam Was oczywiście gorąco do kontaktu z nami poprzez maila, który jest oczywiście w opisie. W tym materiale to by było na tyle. Ja się żegnam, mówił Karol z CSI S.A i zapraszam na kolejne filmy. Do zobaczenia.